Na naszym banknocie mamy zabezpieczenia takie jak y, pas opalizujący. Gdzie to jest? Tu. Y, tu jest pas opalizujący. Mamy y, króla. Y, <laughs> mamy charakterystyczny znak. No, no to to jest znak królewski. Y,
Czemu dwieście? Czemu dwieście?
Tu jest, tu jest rozeta zmieniająca kolor. Tutaj mamy podpisy bankierów y, oraz kwotę. Tu jest bank.
Świerk, świerk, tutaj gałąź.
Tu jest numer seryjny. I to wszystko. <laughs>
Nominał.
Tak, to jest jajko.
Jakiś pasek ten.
My mamy banknot przyszłości grupy trzy. Na przodzie jest... Oznacza to jeden zero zero, czyli tysiąc jeden złotych, a inaczej u nas tyskie. Yy, nasz kraj nazywa się
Azerbejdżan.
I yy, zaznaczone na czerwono to widać tylko pod wyznaczonym kątem. No.
Tył ym, jest, jest tutaj żółwik, biedronka, y, piesek i króliczek.
O, i jeszcze tutaj z boku jest znany nam wszystkim Zenek. Taki koleś. Tak, tak. Jeszcze mamy tutaj y, numery pięć, siedem, cztery, dwa, dziewięć.
Banknot ten można, można znaleźć szczególnie w Biedronce.
Nie. Zapraszamy do Biedronki.
Dziękujemy, prosimy o brawa.
To jest banknot przedstawiający stół para Rafaja na Malediwach. Przedstawia
Przedstawia znak wodny, pół słońca, uzupełnienie się zna, znak
Przerysowała, no fajnie,
przedstawia królewską literę zmieniającą kolor. Dlatego, bo y, Malediwy.
Spokój.
No i tutaj jest podpis. No. Tył tego banknotu y, przedstawia uzupełniający się ob- obustronny druk, y, rożek zmieniający kolor, znak wodny, serię banknotu i znak ryby.
Nasz banknot przedstawia dwustozłotowy banknot, który jest bardzo nowoczesny, ma dużo detali, ma orła, godło Polski, ma podpisy i, i kod seryjny. A i pasek.
Odwrót również posiada kod seryjny. Jest dwieście złotych w wielkim kręgu, podpisy i mnóstwo detali. Korona Polski, znak N B P zmodernizowany, który można przeczytać też N K. Po, napis Polska i nuty.
No bo nuty. Będziemy się starać też o wprowadzenie tego banknotu do Polski.
Jeszcze ważna rzecz to jest banknot plastikowy.
To jest plastik. To jest plastik. Pojedziemy do Dudy, żeby taki wszedł.
Tak.
Nasza waluta to waluta E U D. Y, mamy tutaj kod jej y, i wymieniamy się na tych zajęciach. Ma także drugą stronę.
Nasza rozeta to ten kwiat i znak wodny to jest to. Znaczek E U D A pod kątem zmienia kolor na czarny i czerwony.
I to było chyba to na tyle. Zabezpieczenie jest jeszcze y, pase, pasek. Zabezpieczenie to jest ten pasek, y, inicjały i, i ten kod.
To jest e, Władysław Jagiełło pierwszy. Tak, puszcza oko. E, to jest data, w którym e, wy, e, wydrukowano ten pieniądz. Nasza waluta to czterysta pierdów. Pierdów. E, to jest przeźroczysty znak. E, to jest nasz symbol.
Rozeta e, to słoneczko. E, Jest to czterysta, jest to czterysta e, pie, pierdów. <laughs> E, Ta nasza waluta ma e, taką giełdę, że jest e, sto pierdów, dwieście pierdów, trzysta pierdów, czterysta pierdów, pięćset pierdów i tysiąc pierdów. E, e, Płaci się nią bardzo łatwo. R- Jest również karta kredytowa, której nie zdążyliśmy namalować.
To jest nasze zabezpieczenie, którego nie da się w ogóle skopiować. Tutaj jest, na przodzie i z tyłu. To jest numer seryjny, który jest też tutaj.
A tutaj są oznaczenia autentyczności banknotu.
I one są wyprodukowane z tytanu.
Nasz, bank, ma, nasz banknot ma znak kotka. Przedstawia on bank in, indyjski. Ma wła, własne znaki, własne zabezpieczenia, jak na przykład zmienia kolor na podpis właściciela i pochodzi z Banku Indyjskiego. Ma znaki wodne. Ma humer, hu, numer seryjny.
Tęczowe? Tęczowe co? I co przedstawia? Jakieś zabezpieczenia posiada? To te gwiazdy są zabezpieczeniem? A je widać normalnie, czy jak dopiero upadniemy i, i gwiazdy? W ciemności je widać? Normalnie widać? I świecą w ciemności. Znak wodny? Tęcza? A gdzie jest tęcza? Aha, to jest znak wodny, rozumiem. A ten konik pod tęczą to?
A rozumiem. E, jakiś efekt kątowy? Jak obrócimy banknot pod kątem, to coś się wyś... Aha, brokatowo, super. Łzy. A to może łzami autentyczność się sprawdza. Słoniowe? Dobrze. Między nami? Dobrze. Oczywiście, nikt się nie dowie. Proszę do banku tego nie wysyłać, to proszę wyciąć. Coś jeszcze? Bank Zambia. A to co to jest? Aha, kody. Wow, aż tak. Zeszliśmy do podziemi. Wszyscy? Słuchajcie, no jesteście kreatywni. Yy, naprawdę wasze banknoty są super. Miejmy nadzieję, życzmy sobie tego, że może kiedyś, jak prezes Belka zobaczy wasze prace, albo przyszły prezes Narodowego Banku Polskiego, zostaną wprowadzone do obiegu. Gratuluję i dziękuję. Do zobaczenia, dobranoc.
Ale zawsze robi pani w tym miejscu. Dwójki tak samo jak tu.